W sali ratuszowej Urzędu Miasta Konina odbyło się dziewiętnastego września wspólne posiedzenie Senatu i Konwentu P W S Z w Koninie. Pretekstem do nadania obradom uroczystego charakteru było dziewiętnaste Zgromadzenie Plenarne Konferencji Rektorów Publicznych Szkół Zawodowych, połączone z obchodami piętnastolecia uczelni.
Jeżeli patrzymy na ostatnie dwudziestolecie i na, na wiele dokonań, to jednym z najlepszych pomysłów było powstanie państwowych wyższych szkół zawodowych. A to był pomysł dlatego tak dobry, że to są szkoły, które przede wszystkim powstawały albo w byłych miastach wojewódzkich, albo w miastach, które nie były silnymi ośrodkami akademickimi. A to oznaczało, że one były dużo bliżej miejsca zamieszkania młodzieży, która nie mieszkała na stałe w dużych ośrodkach akademickich. Ta młodzież prawdopodobnie nigdy nie podjęłaby studiów. A ich awans społeczny, ich możliwość studiowania tak naprawdę wiąże się dokładnie z faktem, że blisko były, były bezpłatne studia w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej. To po pierwsze. Po drugie, to są szkoły, które najszybciej reagują na wyzwania rzeczywistości. Proszę zobaczyć, dopiero teraz uczelnie zaczynają wprowadzać, myśleć o kształceniu dualnym. Te szkoły już to robią.
Państwowe Wyższe Szkoły Zawodowe, które jak wiadomo powstały piętnaście lat temu pierwsze, również w Koninie to była pierwsza szkoła, oczywiście są w tej chwili, jak gdyby mają od początku swoje tak zwane kształcenie praktyczne i teraz pogłębiają ten, ten profil praktyczny, czyli tak zwane usługi dla otoczenia, usługi badawcze, usługi i młodzież jest przygotowana w sposób praktyczny. Jakie są wyzwania? Oczywiście nowelizacja ustawy. My ciągle jesteśmy pod presją kolejnej nowelizacji ustawy i umiejscowanie nasze. Największą barierą jest ta, że w tej chwili pracownicy dydaktyczni Państwowych Wyższych Szkół Zawodowych mają praktycznie zamknięty dostęp do projektów badawczych. Mówimy w tej chwili o rozdaniu pieniędzy unijnych na dwa czternaście dwa dwadzieścia i chcemy, ażeby z tej, z tej puli na innowacyjność regionu również była jakaś suma, jakieś kwoty, jakieś projekty dla naszych, dla naszych pracowników, młodych doktorów, którzy kończą doktoraty w uczelniach akademickich, mogą przyjść do nas, żeby mogli się dalej rozwijać. Największą barierą jest właśnie tę, ta, ta sprawa, sprawa możliwości rozwoju naukowego pracowników Państwowych Wyższych Szkół Zawodowych i tych młodszych, i tych starszych.
Nasza uczelnia ma właśnie piętnaście lat, obchodzimy jubileusz piętnastolecia i sądzę, że tutaj kluczem do sukcesu jest dostosowanie oferty edukacyjnej do potrzeb regionu przede wszystkim, co nie jest łatwe, ale to jest też takie działanie, które musi brać pod uwagę fakt, że pewne kierunki się wyczerpują, czy wyczerpują swoje możliwości i trzeba po prostu szukać innych rozwiązań i to takich rozwiązań, które będą wychodziły naprzeciw potrzebom regionu i tego obszaru, na którym się znajdujemy. I to, co jest bardzo ważne i co w naszej uczelni w Koninie, w P W S Z w Koninie udało się osiągnąć, to fakt, że mamy wszystkie kierunki o profilu praktycznym, wyprzedzając jak gdyby regulacje ministerialne, czyli kształcimy w ten sposób, żeby dostosować naszą ofertę do potrzeb rynku pracy. Oczywiście nie każdy znajdzie zatrudnienie akurat w swoim zawodzie, ale musimy mieć takie kompetencje, umiejętności, które spowodują, że nasi studenci czy absolwenci będą potrafili sobie dawać radę na rynku pracy i wydaje mi się, że to jest klucz do sukcesu.
Wyższe uczelnie są podstawowym partnerem, ważnym, istotnym. Gdy myślimy o przyszłości, myślimy o edukacji, myślimy o ludziach młodych, myślimy o naszych telewidzach. Telewizja Polska zawsze przez te ponad sześćdziesiąt lat była blisko ludzi, ludzkich spraw.
Rektorzy wzięli udział w miejskiej inauguracji Roku Kulturalnego.